Czym kierować się wybierając opony? Najlepszym źródłem informacji są niezależne testy opon. W lutym tego roku pojawiły się wyniki testu opon letnich opublikowane przez A D A C. A D A C to drugi pod względem wielkości automobil klub na świecie, zrzeszający prawie siedemnaście milionów użytkowników. Jest uważany również za najbardziej wpływową organizację motoryzacyjną w Europie. Do testu A D A C opony kupuję w sklepie po to, aby uniknąć sytuacji takiej, w której producenci, e, dostarczaliby opony inne od standardowych na potrzeby testu, manipulując wynikami. Do testów zostały wybrane opony letnie w rozmiarze sto osiemdziesiąt pięć sześćdziesiąt pięć piętnaście. E, Ten rozmiar, e, jeszcze parę lat temu zarezerwowany był dla podstawowych modeli segmentu C. Dzisiaj najczęściej spotykamy go w segmencie B, czyli w, e, autach mniejszych miejskich, takich jak Opel Corsa, Renault Clio czy, e, Citroen C trzy. Wyniki testu opony sto osiemdziesiąt pięć sześćdziesiąt pięć R piętnaście prawdopodobnie znajdują również zastosowanie dla opon o dziesięć milimetrów, e, mniejszych i dziesięć milimetrów większych, czyli również dla popularnego u nas rozmiaru sto dziewięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt pięć R piętnaście. Inżynierowie A D A C sprawdzają, jak w typowych drogowych warunkach sprawdzają się opony. W tym roku do testów wzięli aż szesnaście różnych modeli opon, zarówno z segmentu premium, średniego, jak i budżetowego. Kryteria oceny. Aż czterdzieści procent wagi oceny w teście A D A C to zachowanie się opony na mokrej nawierzchni. Tylko dwadzieścia procent to zachowanie się opony na suchej nawierzchni, dwadzieścia procent również to żywotność i po dziesięć procent efektywność paliwowa i hałas generowany przez oponę. Wyniki. Zwycięzcą tegorocznego testu A D A C została opona japońskiego producenta Bridgestone Turanza T zero zero pięć. To flagowy, e, produkt tego producenta, który na rynku pojawił się w dwa tysiące osiemnastym roku. Turanza została dobrze oceniona w kategorii zachowanie się na mokrej nawierzchni, efektywności paliwowej i trwałości. Numerem dwa w teście okazała się holenderska opona Vredestein Sportrac pięć. Ta opona została oceniona przynajmniej dobrze w każdej z kategorii testu, a bardzo dobrą ocenę otrzymała za żywotność. Jej zaletą jest również rozsądna cena w zestawieniu z pozostałymi, e, oponami segmentu premium. Na tej oponie kończą się oceny, e, dobre w teście A D A C. Pozostałe opony, e, otrzymały notę zadowalająca. Trzecie miejsce to ta opona, francuski producent Michelin. I tutaj ciekawa, e, sprawa, to jest opona, którą my, e, klasyfikujemy jako oponę wielosezonową, bo to jest Crossclimat Plus. Jedyna opona w teście, e, która ma homologację zimową. Crossclimat Plus otrzymał dobre noty za zachowanie się na mokrej nawierzchni, efektywność paliwową i trwałość. Gorsze za zachowanie się na suchej nawierzchni i hałas generowany przez oponę. Jest to również najdroższa opona w teście. Zwycięzca.
Na największych rynkach zostały przeprowadzone badania wśród dwudziestu pięciu tysięcy kierowców, których zapytano się, jaki parametr jest dla nich najważniejszy w oponie letniej. I większość kierowców odpowiedziała właśnie, że najważniejszym parametrem jest zachowanie się opony na mokrej nawierzchni. W związku z tym inżynierowie na to położyli największy nacisk. I stworzyli oponę, która y, ma przede wszystkim bardzo szerokie y, tutaj rowki obwodowe, które odprowadzają wodę lub prowadzą ją przed czołem bieżnika, zapewniając e, kontakt z nawierzchnią środkowej części bieżnika. Również zewnętrzna część tutaj na barkach, rowki w zewnętrznej części barkowej są szerokie, odprowadzają wodę na zewnątrz. Z kolei połączenia pomiędzy klockami w zewnętrznej części barkowej opony zwiększają odporność na odkształcenia się bloków gumy podczas hamowania. Mieszanka, którą zastosowano w oponie Bridgestone, została stworzona w oparciu o technologię NanoProtech. Ta technologia zapewnia lepszy balans pomiędzy oporami toczenia a przyczepnością na mokrej nawierzchni. Jak już wiecie, inżynierowie wkładają sporo pracy w to, żeby opony były coraz lepsze. Opony to nie tylko bieżnik, który widzimy gołym okiem, ale także konstrukcja wewnętrzna i mieszanka, z której opona jest wykonana. Dlatego e, pamiętajcie, opona to jest jeden z najważniejszych podzespołów w waszych samochodach i jedyny, który łączy wasz samochód z nawierzchnią. I przy wyborze lepiej nie kierować się opiniami użytkowników, które możecie przeczytać w internecie. One z reguły są e, bardzo subiektywnymi ocenami kierowców. Dlatego warto zapoznać się z wynikami obiektywnych testów i wybrać, która opona dla Was będzie najlepsza.